Hej kochani, to Ola, witam serdecznie. Dzisiaj będzie temat zakupów i zrobię dzisiaj odwróconą wersję filmów, które widziałam już na YouTubie, typu piętnaście rzeczy, których już nie kupuję i dobrze mi się z tym żyje, albo pięćdziesiąt rzeczy, których już nie kupuję i nie będę kupować. Dzisiaj to odwrócę i pokażę Wam dosłownie kilka rzeczy, które kupuję i całkiem dobrze mi się z tym żyje. Ale zanim pomyślicie sobie, że to jest film pod tytułem Wydałam pierdyliard złotych na pierdyliard rzeczy, to jesteście w błędzie. To jest dosłownie kilka rzeczy, szczególnie wyselekcjonowanych, które są potrzebne. Niektóre są bardzo mało oczywiste, ale uważam, że zarąbiste. Także no, zapraszam do filmu. Domyślam się, że każdy z Was ma jakąś ulubioną swoją parę jeansów, taka, która leży dobrze, w której czujecie się pewnie, która jest fajna. Macie wrażenie, że nie znajdziecie drugiej takiej pary. Moimi ulubionymi spodniami były czarne rurki. Już się tam trochę może przecierały, bo udo o udo <laughs> się ocierało. Ja chciałam je mieć i bardzo, bardzo chciałam przedłużyć ich żywotność. Barwnik do tkanin pojawił się w moim gospodarstwie domowym. Słuchajcie, dzięki Wam. Kiedyś na Insta Wam się poskarżyłam, że sprały mi się moje spodnie i że czy można sobie jakoś je zafarbować. I wtedy y, przyszliście z pomocą. Jeśli chodzi o czarne koszulki, o czarne skarpetki, bieliznę i czarne spodnie, y, nie kupuję już od długiego czasu, bo po prostu regularnie farbuję te ubrania. Produkt jest bezpieczny, nie podrażnia skóry, nie farbuje skóry przede wszystkim. Bardzo prosty w obsłudze, ogólnodostępny, bo można go dostać w Rossmannie chyba za dwadzieścia dziewięć złotych. Przecinamy sobie woreczek, wrzucamy do środka, do pralki i to tyle. Jest sporo różnych odcieni. Ja tak mam swoją parę spodni e, już kilka dobrych lat, podkreślam, czarnych spodni, które zafarbowałam już dwa razy i ciągle mi służą. Zarąbista sprawa i to jest coś, co faktycznie będę kupować. Zamiast kupować następnych, zawsze można jeszcze zafarbować i przedłużyć żywotność naszych ulubionych ciuchów. Nie wiem, czy w tej kwestii się ze mną zgodzicie, ale mam wrażenie, że jeszcze do niedawna to się powoli zmienia. Oznaką takiego splendoru i tego Mm, bogactwa to nie jest dobre słowo, ale no splendoru to jest moje ulubione słowo. Oznaką splendoru w łazience była cała kolekcja różnych żeli do mycia, płyn do kąpieli, który robił bąbelki, ale był też żel pod prysznic. Cała kolekcja, nie? Bo mama dostała katalog z Avonu i splendor. Teraz się to powoli zmienia w związku z nurtem minimalistycznym, który puka już powoli do naszych drzwi i ludzie próbują, testują, gdzieś tam mają tą świadomość. Czyli łazienka jeszcze do niedawna wyglądała tak, a myślę, że za niedługo łazienki będą wyglądać tak. Także poszłam z duchem czasu i od kilku miesięcy testuję szampony w kostce, ale też mydła w kostce. Myślę, że widzieliście na Instagramie. Myślę, że wszyscy kojarzymy markę, kultową markę Labiotika i ich odżywki Biovax. I ona wpuściła na rynek nowość, czyli szampon w kostce, odpowiadając na potrzeby klientów i idąc z duchem czasu. Ja już miałam okazję korzystać z innych szamponów w kostce, natomiast ten jest zarąbisty i ja zostaję przy nim. Plusy są takie, że przede wszystkim jest ogólnodostępny. Na chwilę obecną, jak nagrywam ten filmik, a nagrywam go trzeciego lutego, to w Hebe jest na niego promka za piętnaście złotych. Plusem też jest to, że włosy nie są po nim tępe. Znam osoby i widziałam też dużo opinii youtuberek, które mówiły, że próbowały szamponów w kostce, ale niestety źle reagowały przede wszystkim ze skórą i źle reagowały na włosy. Ja też miałam to uczucie w poprzednich szamponach, że były jednak te włosy tępe, takie, no po prostu nadawała się odżywka, nawet w którymś wideo Wam to kiedyś mówiłam. Natomiast tutaj szampon sobie całkowicie daje radę, nie ma tak, że musi być odżywka must have, bo, bo będzie tragedia. Włosy fajnie się rozczesują, są sypkie, nie przetłuszczają się, nie są obciążone. Wydaje mi się, że na naszych oczach trochę się um, rodzi historia, że do drogerii wchodzą szampony w kostce i myślę, że będą one bardzo popularne, zarąbiste. I zapach jest świetny. Warto też w ogóle wspomnieć, że firma Labiotika nie ma powiązań z testami na zwierzętach, ani sama nie testuje ani składników, ani swoich produktów na zwierzętach. Bardzo wydajne. Super sprawa, szampony w kostce. Nie, nie przewiduję w najbliższych miesiącach w ogóle wracać do tych w tubach. E, następna rzecz to jest coś, co w ogóle odkryłam zupełnie przez przypadek i to jest ketchup. <laughs> Poznałam go ogólnie tak, że byłam prawie rok temu na takim evencie i dostawaliśmy taką paczuszkę różnych takich darów losu, wiecie o co chodzi. No i tak ten ketchup w tej szafce tak leżał. Nie lubimy tego, czego nie znamy, nie, nie jesteśmy w ogóle pewni. Okazało się, że to jest najlepszy i najpyszniejszy ketchup, jaki ja kiedykolwiek jadłam, więc on zostaje przy mnie, plus za jego w ogóle szklane opakowanie. Ok, mam tutaj swojego laptopa i żebym nie była tak bardzo gołosłowna, dlaczego ten ketchup jest spoko, e, przeczytam Wam, czym on się <laughs> różni od tych najbardziej popularnych ketchupów wśród moich znajomych i rodziny. Ketchup Develey Albo Develey. O, właśnie to jest problem. W składzie ma siedemdziesiąt procent pomidorów, ketchup Pudlisz i ma sześćdziesiąt dwa procent pomidorów. Czy są tam jacyś zwolennicy Torteksu? Koncentrat pomidorowy. Koncentrat pomidorowy, czyli nie przecier pomidorowy, a już koncentrat i ma on zaledwie trzydzieści cztery procent pomidorów. Woda, cukier, skrobia modyfikowana, substancja konserwująca. Nie widziałam w żadnym domu tego ketchupu. Ketchup, który zazwyczaj zostaje pomijany na półce, okazuje się najlepszym w składzie i najlepszym w smaku, plus jeszcze do tego szklane opakowanie, które można wykorzystać na deser, do pracy. Także myślę, że się nie rozstanę z tym ketchupem. Ok, zostały trzy produkty. Ostatni produkt z kategorii jedzenie. Tofu. Domyślam się, że nikt, kto siedzi przede mną, nie jest zwolennikiem tofu. Tofu to nie jest produkt, który można lubić sam w sobie, można lubić go za teksturę, to my swoimi dodatkami robimy całą robotę. Wiele osób znam, którzy próbowali coś zrobić z tofu, bo się stało coraz bardziej popularne, trafiło do Lidla, trafiło do Biedronki. No i też dostawałam wiadomości: Ola, kupiłam tofu, powiedz mi, co ja mam z nim zrobić, bo to smakuje jak papier. No i smakuje jak papier, ale jest tofu, które kocham. I w zeszłym roku dopiero go odkryłam. Tofu z firmy Solida jest bardzo sprężyste, smaczne i po prostu jest idealne, nie jest takim gniotem. I słuchajcie, tutaj jest jeszcze tofu wędzone, które też jest raczej popularne, ale słuchajcie, tutaj też jest tofu, również z Solidafood, tofu w sosie sojowym. W takiej marynacie, po prostu nie musimy już marynować. Takie tofu podsmażam na patelni, pokrojone na paseczki. Dodaję trochę przyprawy do kebaba i po prostu robię kebaba z, z czerwoną kapustą i tak dalej. Sztos. Trafiłam do moich starych notatek, jak przygotowywałam się do filmu. To tofu można dostać w Carrefourze, w Makro, w Kuchniach Świata i w Smakach Natury. Polecam. Ok, rzecz, w którą inwestuje się raz na długie lata i którą bardzo, bardzo polecam, a dostaję też od Was zapytania, czy warto, czy się sprawdza. Pamiętacie o tym, że mam ten sprzęt, wracacie do mnie, więc tutaj będę też wszystkich odsyłać. Chodzi dokładnie tutaj o odkurzacz z marki Mi.
My w domu mamy kilka sprzętów tej firmy i jesteśmy bardzo zadowoleni. Nie wiem dlaczego do jakiegoś czasu jeszcze krążyła taka opinia, przynajmniej ja tak słyszałam, że a to z Chin, nie? Że ta jakaś chińska, że tam... To nie jest w ogóle nic związanego z AliExpress, z niską jakością, z, ze sprzętem, który idzie do nas trzy tygodnie i płynie w promach. To jest naprawdę marka godna zaufania, która ma już nawet swoje oddziały w Polsce, więc to nie jest tak, że zamawia się coś z AliExpress i nigdy w życiu nie będziesz mógł tego nawet e, zareklamować, bo nawet nie znasz języka, tylko mm, u nas w Katowicach jest na przykład oddział e, Mi. Tak samo jest strona internetowa, to jest polska dystrybucja, więc wszystko idzie prosto z Polski, szybko przychodzi, a nie czekacie, że gdzieś tam to Wam z Chin przyjedzie jeszcze teraz, <laughs> nie daj Boże, z jakimiś... Nie, dobra, to nie było śmieszne. Ehm, totalnie nie wyobrażam sobie teraz e, funkcjonowania bez tego. Przede wszystkim w ogóle nie muszę stresować moich kotów, to też jest mega plus, bo one się bardzo, ale to bardzo bały odkurzacza. To sobie jeździ na spokojnie, klikam kilka razy w ciągu dnia. Sprzęt bardzo warty inwestycji tego tysiąca dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych na chwilę obecną. I wydaje mi się, że nie ma co przepłacać na jakieś iRoboty albo jakieś rumby za trzy tysiące. To jest bardzo inteligentny sprzęt. Części są całkiem tanie, można kupić je w internecie chyba szczotka za trzydzieści złotych, można też kupić stacjonarnie, w zależności od tego, gdzie mieszkacie, i jest to niesamowity komfort. Często też dostaję zapytania: Ola, co robisz z kłakami e, kocimi, jak sobie z nimi radzisz? U nas, odkąd mamy to, nie ma tych kłaków, ponieważ jak ja sobie puszczę rano taki odkurzacz, a później wieczorem jeszcze sobie puszczę, to regularnie zamiatamy wszystkie kłaki i kurze. Plus sto do ogólnego komfortu życia i przede wszystkim oszczędność czasu. Jak robiłam sobie listę rzeczy, które kupuję, kupuję świadomie i będę kupować, to było coś, co przyszło mi na myśl na samym początku. Z pewnych względów tutaj tego nie będę pokazywać, jak wszystkie rzeczy mogliście zobaczyć w przebitkach, ponieważ jest to bielizna i stwierdziłam, że to przekracza za bardzo już moją prywatność. Natomiast ile lat ja się przemęczyłam w stanikach z sieciówek typu H i M, New Look, w stanikach z targu, gdzieś tam za jakąś kotarą w zimnie przymierzałam i po raz dziesiąty mierzyłam jakiś stanik i albo był za duży, albo był za mały. Jak ja mogłam tyle czasu <laughs> jakby funkcjonować tak? To ja nie wiem, ale bardzo się cieszę, że od kilku dobrych lat, jak pierwszy raz zdecydowałam się pójść, zaszaleć i mówię, kupię sobie porządny stanik i nie będę patrzeć na cenę, tylko pójdę, a pani mnie zmierzy profesjonalnie, z centymetrem. I od tamtego czasu przepadłam, słuchajcie, nie ma w ogóle porównania i pod kątem komfortu, wyglądu, jakości i tego samego procesu i czasu spędzonego właśnie w salonie y, takim brafiterskim.
Ja bardzo polecam szczególnie salon w Silesia City Center. Tylko byłam tam chyba dwa lata temu, ale była tam przemiła pani, która ani się nie za bardzo nie narzuca, przy której nie czujesz krępacji, e, która nie przynosi Ci miliona rzeczy, które Ci się nie podobają, tylko bardzo fajnie słucha. Powiedziałabym jeszcze, że może na drugim miejscu jest Intimissimi, ale tam kupuję te bardziej takie koronkowe, takie wygodne. Byłam raz w Etam, ale byłam zawiedziona trochę obsługą, bo pani rozmawiała przez dwadzieścia minut przez telefon i się mną nie zainteresowała. Od tamtego czasu w sumie jak zaczęłam chodzić do Triumpha, to po prostu jest to dla mnie przyjemność. A patrząc jakby długoterminowo, to na pewno też pod kątem wizualnym jakby dobrze wpłynie. Jeśli wszystko tutaj dobrze mnie trzyma yy, i wszystko jest dobrze osadzone tutaj wokół klatki piersiowej, będą z tego korzyści, słuchajcie. Tak rozglądając się tutaj po moim mieszkaniu, tak sobie patrzę, że nie ma tutaj rzeczy niezastąpionych. Jeśli chodzi na przykład o aparat, do którego teraz mówię, ale jeśli chodzi o te rzeczy, które Wam dzisiaj pokazałam, one są już tak wyselekcjonowane, że to są rzeczy, których, że nie ma lepszych rzeczy od tych rzeczy, które Wam <laughs> dzisiaj pokazałam. Dajcie mi znać, czy macie takie rzeczy z przeróżnych kategorii, które są według Was niezastąpione, czyli przeszliście już przez testy różnych innych, powiedzmy, marek, smaków, firm i pozostaliście na jednej marce. Tak jak na przykład tutaj w przypadku ketchupu, czy w przypadku szamponu. Jestem mega ciekawa, co tam macie. Zapraszam Was też na Instagrama, gdzie w chwili obecnej prowadzę wyzwanie odgracanie, czyli codziennie pokazuję Wam, co wyrzucam z domu, bo staram się pozbyć rzeczy. Naprawdę regularnie potrafię wyrzucać i wyrzucać, wyrzucać, ale to nie koniec. You ain't gonna stop me, man. <laughs> Więc zapraszam na Insta, możecie dołączyć, w którym dniu chcecie. A teraz dzięki za uwagę, buźka i do zobaczenia w następnym filmie już niedługo.
To keep my head up. I want to be down. I want to.